Ponieważ na samą myśl tego, że ja im coś dałam, a one mi od razu coś oddały, poprawiał mi się taki bieżący nastrój dnia.
Cześć, nazywam się Anna Zdzieszyńska i zapraszam Cię do wysłuchania podcastu Końska Dawka Rozwoju. Podcast ten jest o rozwoju i dla osób, które chcą się rozwijać, a konie są bohaterami historii i tłem do pytań, które mogą Ciebie zainspirować do pracy nad sobą.
Cześć! Dzisiaj chcę poruszyć taki temat związku pielęgnacji ciała z duchem, nastrojem, samopoczuciem, ale też jakie znaczenie może mieć pielęgnacja. I oczywiście zaczynam od koni. Teraz, kiedy robi się tak zimno i w momencie, kiedy już jest szybko ciemno, a za chwilę w ten weekend zmieniamy czas, więc będzie jeszcze ciemniej, czyli zima jest za pasem, no to moje konie wracają na noc do stajni, bo latem większość czasu przebywają 24 godziny na dobę na zewnątrz, no ale teraz już wracają do stajni i jak jest taki słotny dzień, taki nieprzyjemny, jak na przykład dzisiaj, kiedy nagrywam ten odcinek, to cieszę się, że mogę mieć je pod dachem. Wtedy wygodniej mi jest trochę je czyścić, pielęgnować, bo tak jak jest błoto i pada deszcz, no to nie zawsze jak pojadę do nich, to poddaję je różnym zabiegom pielęgnacyjnym, no bo to trochę i się mija z celem, ale też dla mnie nie jest komfortowe. Natomiast mam takie przemyślenia związane z ostatnim moim pobytem w stajni kilka dni temu, gdzie właśnie byłam już jak się zaczęło robić szaro, więc sprowadziłam konie do stajni i mówię, a to sobie je pociećkam i poprzez pociećkam to nazywam właśnie, że je sobie pogłaszczę, potulę się, jeśli one też będą chciały tego, bo tak nie lubię się im narzucać, ale też trochę je poczyszczę. No i zawsze wtedy sprawdzam właśnie, gdzie trzeba doczyścić, gdzie są jakieś zaklejki, żeby pomasować, podrapać. Już mam takie chusteczki, wiecie, dla niemowląt, którymi tyłki im umyję. I wiecie, no tak chodzi mi o to, żeby były takie zadbane, wyczyszczone, ale też robię przegląd wojska, czy nigdzie nie mają jakichś zadrapań, obrzęków i tak dalej. No i jak byłam właśnie kilka dni temu, to mówię, no poczyszczę je i zaczęłam je czyścić i zaczęła się dziać taka magia. To jest w ogóle niesamowite, bo oba konie, może tak sobie tłumaczę, może były trochę stęsknione mojego dotyku, może też miały taki feeling, potrzebowały czułości, dotyku, pielęgnacji. Tak się do mnie tuliły, szturchały mnie nosami, nadstawiały miejsca, w których je jakieś tam podrapać, przeczesać, ale też Jak ja stałam koło nich, to one się przysuwały i się po prostu przytulały. Tak? Bo to jest czasami tak, że ja się do nich przysuwam i się tak mocno przytulam, opieram się trochę o nie, a tym razem to było odwrotnie. I najpierw jeden koń, potem drugi, one się o mnie opierały. Ja tak sobie myślałam, wow, jakie to jest niesamowite. Ja dałam im pielęgnację, a one mi dały taką pieszczotę, czułość, przytulenie i to mi tak dobrze zrobiło wieczór i w ogóle też kawał następnych dni, ponieważ na samą myśl tego, że ja im coś dałam, a one mi od razu coś oddały, poprawił mi się taki bieżący nastrój dnia. I tak sobie myślę, że takie zadbanie o ciało i pielęgnacja o te konie dały mi bardzo dużo dobrego, jeśli chodzi o ducha, ale też tak myślę, że trochę i im dawało coś dobrego, skoro jednak tą bliskość uzupełniały swoim dotykiem i swoim przytulaniem. I teraz już przechodzę do kwestii ludzi. Też pamiętam takie sytuacje, jeszcze jak moja mama chorowała i ja postanowiłam, że będę się nią zajmować i część życia zawodowego też zawiesiłam na kołek, tylko w niektórych projektach brałam udział, bo chciałam się nią zajmować. I właśnie ten element pielęgnacji osoby leżącej, jak się poruszała, no to już tylko na wózku, ją musiałam na ten wózek posadzić, była bardzo słaba, więc ten moment pielęgnacji, czy właściwie nie moment, ale pielęgnacja była częścią naszego życia. I też to było niesamowite, jak ja widziałam, jak wielką wartość dla mojej mamy mają te działania pielęgnacyjne. Czyli ja dbałam o ciało, ale ten czas, który miałam razem z nią, ten dotyk, bo starałam się bardzo też być delikatna, w jakiś sposób też stanowcza, co trzeba zrobić, to trzeba, ale też delikatna. Te rozmowy przy okazji, to zaufanie, które dawała mi mama, ja myślę, że to było powiązane, że ja dbałam o jej ciało, ale dzięki temu też dbałam o swojego ducha, ale myślę, że dbając o jej ciało, też dbałam o jej ducha i ona mi oddawała też i ciepło, i bardzo dużo dobrego, czyli fizycznie to było trudne, czasami męczące, natomiast dawało mi pełnię takiego duchowego, wewnętrznego spokoju, w jakiś sposób też radości, spełnienia, wypełnienia, takiej obecności wspólnej. Także to dla mnie było bardzo, bardzo mocne i dobre. I myślę też, że takie zadbanie o swoje ciało jest też rodzajem okazania sobie miłości, też wpływa na ducha, na samopoczucie.
Wrzucam Ci ten temat do inspiracji, do przemyślenia i mam pytania rozwojowe tradycyjnie. Pierwsze, jaką masz obserwację? Na ile dbałość o ciało wpływa pozytywnie na ducha, jakiś dobry nastrój i tym podobne? Drugie, jakie masz doświadczenia w pielęgnowaniu człowieka lub zwierzaka i co dobrego lub trudnego wnosiły w Twoje życie te akty pielęgnacji, tak? Co to wnosiło w Twoje życie? I trzecie, czego dowodem jest pielęgnacja kogoś lub czegoś? Dzięki za dziś. Dobrego rozkminiania tematu pielęgnacji, czy bardziej pielęgnując ciało chodzi o ciało, czy chodzi o ducha. Pozdrawiam serdecznie. Pa!